Siemano, właśnie jesteśmy na naszej drugiej wyprawie na rybnik z Ernestem w tym roku.
W tym roku.
Na pierwszej żeśmy trochę dostali po dupie. Ja od rybnika już dostałem po dupie kilka razy. W końcu mam <laughs> tą swoją upragnioną złotą rybę.
Złota rybka.
dwadzieścia pięć pięćset. Jest koń. Piękny.
Piękny.
Jest nasz. Ten nasz chory opór w końcu nam wynagrodził. Piękny. Puszcza.
Pięknie.
Dzięki.
Witajcie. Jak mieliście okazję widzieć, parę dni temu udało mi się z Piotrkiem złowić naprawdę piękną rybę. Rybnik nam wypłacił. Tymczasem na kolejne sześć dni dołączają do mnie Mariusz i drugi Mariusz.
Siemanko, miło was widzieć.
Siema.
W końcu nad wodą.
Co? I, i walczymy. Jest przed nami ile?
Sześć dni.
Sześć dni. I myślę, że złowimy konia.
Mamy nadzieję, że podtrzymamy waszą pasę.
Tak jest.
Działamy. Oglądajcie. Jestem pierwszy raz na rybniku i powiem wam, że jest tutaj klimat. Mamy piękną pogodę. Taką, można powiedzieć, pierwszą taką idealnie ciepłą, gdzie zachód słońca zachodzi. Teraz sobie siedzimy, patrzymy na tą wodę. Siedzimy sobie na zielonej trawce i powiem wam, że naprawdę ta woda mi się podoba. Ale jak ja zawsze powtarzam, że sam klimat wody to nie jest, to nie jest wszystko. Jeszcze dużo innych elementów wpływa na to, żeby powiedzieć, że woda jest fajna. Ale najważniejszym tym czynnikiem jest to, że tutaj są naprawdę piękne ryby. I przyjeżdżając na taką wodę, wiesz po prostu, że możesz położyć wielką rybę na macie, nawet trzydziestokilową. I to daje naprawdę wielkiego kopa. I chcesz działać, kombinujesz, walczysz. Fajnie, że jestem tutaj z Ernestem i Mariuszem, bo to są chłopacy, którzy robią to z pasji. Oni kochają to robić. W każdej minucie, godzinie myślimy, co zrobić lepiej, żeby położyć piękną rybę na macie. Także jestem z odpowiednimi osobami, jestem na odpowiedniej wodzie, żeby naprawdę złowić piękną rybę. Także Działamy, <laughs> walczymy. No i witam Was w dwa tysiące dwudziestym drugim roku z pierwszą moją rybą. <laughs> Pierwszą rybą na rybniku również, więc jestem mega podjarany. Po pierwsze, bo to jest pierwsza moja ryba na rybniku, pierwsza ryba w dwa tysiące dwudziestym drugim. Jest to pełnołuski karp, które, który tak, które tak naprawdę kocham. Także dzięki Ernest za pomoc. Wyjęliśmy piękną rybkę. Masz buziaczka, zasłużyłaś i lecimy do wody, co?
Ja zawsze wiążę zestawy nad wodą, ze względu na to, że nigdy nie wiem do końca, gdzie będę łowił, ponieważ nawet jak jadę nad wodę, którą bardzo dobrze znam, gdzie można powiedzieć, że są bankowe miejscówki, zawsze może się coś zmienić, zawsze mogę znaleźć coś nowego, zawsze może mi się jakieś miejsce lepiej spodobać. Także zawsze przyjeżdżam nad wodę, pierwsze co, bierzemy z chłopakami za przygotowanie pływania w biwaku. Wychodzimy na wodę, szukamy miejscówek, sprawdzamy, jakie jest dno, czy, czy jest bardziej muliste, czy bardziej twarde, czy te zestawy będziemy robić dłuższe, krótsze. Oczywiście jaka jest temperatura wody, dobieramy wtedy na podstawie tego rozmiar przynęty, długość włosa. I już ten końcowy, końcowy etap, jak już nawet stoją podpórki, wędki są rozłożone, strzałówki nawinięte, to, to bierzemy się za wiązanie zestawu. Tutaj decydujemy się łowić na blowback rigi, na bardzo długich włosach, ze względu na to, że naprawdę są tu ogromne ryby. A, a wiemy z doświadczenia już, że, że nawet te mniejsze potrafią wziąć takie osiem dziewięć kilo, potrafią śmiało pobrać dwie kulki w rozmiarze dwudziestu czterech milimetrów na bardzo, na bardzo długim włosie. Także nie boimy się tu stosować takich dojrzałych przyponów, <laughs> nie boimy się zakładać dużych przynęt, bo, bo, bo wiemy, że tutaj specyfika rybnika taka jest i, i, i te ryby, te ryby śmiało sobie pobierają taki pokarm.
Silny, silny, silny.
Silno, silno ręki.
Ale jest, jest silny. Nie wierzę, że to jest dyszka, to jest niemożliwe.
Ale kopie okropnie. Wchodzi strzał zaraz, Emil. No nie idzie, chłopie idzie takim łukiem, że go...
Jaki spodny. Żeby nie sum.
No. Karp.
Widziałeś?
Aha. Chyba, że tak się odbija. Karp.
Widzisz go?
Chyba. No tak mi się wydaje, no.
Nie, co ty
Nie.
Oj. Sum by strzelał z ogona.
Chodź do wuja. Wujo po wuja.
Chodź do wuja, wuja po wuja.
No nie wiem, Ernest. Nie chcę się cofać i wiesz, bo czuję, że on... Patrz, jak bomby poszły, ty. On idzie cały czas dnem, ty.
Kurwa, mi się
Żeby to nie był sum, proszę. Jest kawa. Wchodź tam, Ernest. Czekaj, jeszcze nie? Teraz, Ernie. Teraz. Masz? Masz. Ha!
Yes!
Dzień dobry!
Yes!
Mamacita!
Brawo!
Ile będzie?
Będzie po dwadzieścia. Jasne!
Będzie dwójka! Słuchajcie, dojeżdżam dzisiaj do chłopaków na rybnik. Pierwsza moja doba mija pięć godzin od, po, od mojego przyjazdu, postawienia zestawów i nasza majówka rozpoczyna się, moja majówka rozpoczyna się w niesamowity sposób. Mam to, co od dawna pragnąłem, od dwóch sezonów. Łowię pięknego karpia, grubo przekraczającego dwadzieścia kilogramów. Zobaczcie to. Ah!
Piękna ryba. dwa razy dwadzieścia cztery Shrimp to Hell. Kolejna ryba w tym roku, która wyjeżdża na tą kulkę z elektrowni Rybnik. Zobaczcie. Jedna ryba, a ile szczęścia. Piękna sprawa. Poszedł. Mamutę. Tak jest, dziękuję panowie.
Przyjeżdżając na rybnik można mieć naprawdę w głowie wiele, wiele pomysłów. O, o i mamy branie! Ja. <laughs> Nie można po prostu nic nagrać.
Wiem. To
No, ja podejdę i nagram, nie?
ja lubię być taki fajny chłopak. No i słuchajcie, znów widzimy się w takich okolicznościach, o jakie nam chodzi z rybą. Mieliśmy lekki przestój mimo bardzo dobrego początku. Dwie ryby w dosyć krótkim odstępie czasu i, i w końcu mamy to. Złowiliśmy w nocy dwie mniejsze ryby. To już się przebija, chcę wam się, chcę wam się bardzo pokazać, ale już go pokazujemy, jeszcze chwilę poczekaj. Złowiliśmy w nocy dwie ryby, niestety małe i tutaj, tutaj stwierdziliśmy, że nic nie zmieniamy, że po prostu czekamy aż, aż z tych pewnych naszych miejsc, które zawsze grają, ryby wejdą. No i mam nadzieję, że to jest prognostyk na najbliższe trzy ostatnie dni i na ogromne ryby. Także zobaczcie, dziki karp z jeziora Rybnickiego.
Gratki, super, piękny jest.
Mamy nadzieję, że, że jeszcze, jeszcze uda się <laughs> złowić coś większego. Także ten wraca do wody, a my czekamy na kolejne.
Na dużych wodach jak Zalew Rybnicki bardzo istotne jest postawienie zestawu, znalezienie miejsc, że tak powiem, inne niż inne, charakteryzujące się czymś, nawet małym szczegółem. I tak naprawdę takie miejsca dają ryby. My spędziliśmy dużo czasu na pontonie, zanim znaleźliśmy e, no, miejsce na sześć wędek. Wy byliście już wcześniej, więc, więc gdzieś tam już w głowie mieliście poukładane, gdzie, gdzie postawić, no ale wiadomo, To się wszystko zmienia, tak? Pogoda się zmienia, ciśnienie się zmienia, więc trzeba mieć takie miejsca e, poukładane gdzieś w głowie, że tu mamy na przykład na głębokiej, tu mamy na płytkiej, tutaj mamy w drzewach, a w innym miejscu mamy na, na mule. I takie miejsca trzeba znać. I tak też typowaliśmy, bo już sześć, sześć wędek to już można naprawdę kombinować.
Tak, tak.
No i
Warto, warto też, Mario, przepraszam, się wtrącę, dodać, że e, tutaj stanowiska, na których siedzimy, czyli jedynka, dwójka, mm, jest też charakterystycznym stanowiskiem odnośnie tego, e, jak pracuje elektrownia, tak? Czyli czy, e, czy mamy zrzut ciepłej wody, czy nie mamy zrzutu ciepłej wody i też warto, warto gdzieś tam tą jedną wędkę zawsze sobie mm, ustawić pod, e, pod ten warunek, czyli warunek zrzutu. E, na, z naszych gdzieś tak, że tak powiem, z naszego doświadczenia tutaj e, ten zrzut warunkuje, warunkuje w takim okresie, jak jesteśmy, gdzie ta woda jeszcze, jeszcze ma, nie ma za wiele stopni. Uwarunkowane jest to tym, że jeżeli ten zrzut jest, to, to te ryby też się tutaj pojawiają. No i z reguły łowi się mniejsze ryby, ale dowodem na to jest, jest nawet ta ryba z obecnej zasiadki, którą, którą udało mi się wyholować, ryba przekraczająca dwadzieścia dwa kilogramy, która była złowiona właśnie z miejsca, z miejsca zrzutu, czyli blisko, blisko grzebienia. No i z reguły tam tą wędką nastawiamy się na mocne przeławianie, bo z reguły łowimy tam siedem, osiem, dziewięć ryb przedziału kilku, kilku kilogramów i po takim, po takim przeławianiu trafiają się też większe ryby.
Dziennie.
No i akurat tutaj nam się udało, więc tak jak Mariusz mówi, szukamy charakterystycznych miejsc, takich jak jakieś rowy, drzewa, bo takie mamy, tak znaleźliśmy takie miejsce, że mamy dwa zestawy w zatopionych, w zatopionych takich korzeniach drzew i stamtąd de facto mamy chyba cztery albo pięć ryb, tak? Tak.
tak, tak. To taki domek ryb, nie?
No, tak.
Bezpiecznie się tam czują, one tam sobie stoją, prawdopodobnie przebywają tam cały czas.
Jednym miejscem są, są e, kormorany, gdzie tam tu jest chyba takie miejsce, które, które jest e, zawsze obstawiane przez, przez, przez karpiarzy, którzy, którzy siedzą na tych stanowiskach.
W ciemno.
Również tam mamy zestawy. E, no i, no i tutaj takimi dwoma wędkami, że tak powiem, to są takie tacy zwiadowcy, gdzie, gdzie gdzieś tak szukamy, szukamy tych miejsc, przestawiamy w zależności od pogody, od, od tego, czy jest zrzut, czy nie ma zrzutu. E, więc, więc tak żonglujemy tymi zestawami, a, a, a cztery zestawy mamy postawione, że tak powiem, w naszych wytypowanych już kilka tygodni wcześniej, na wcześniejszych zasiadkach miejscach, które, które mocno, mocno obławiamy i, i też z tych miejsc dostajemy ryby.
Tak. No nie ma tak, że jedno miejsce jeździ, tylko jeżdżą wszystkie. I to też jest, to też jest właśnie fajne, czyli pokazuje, że jednak to, co mamy w głowie, się sprawdza i nasza taktyka, którą, którą stosujemy, jest dobra.
Tak.
Dokładnie, dokładnie tak. Warto, warto też tutaj dodać, e, Temat właśnie dziwny, dziwną obecnie sytuację mamy na przykład na, na jednym zestawie, gdzie na wcześniejszej zasiadce, czyli Piotrka i, i Ernesta, jeden zestaw był postawiony właśnie tutaj w okolicach, w okolicach Grzebienia.
I mojej.
Chłopaki stamtąd złowili najwięcej ryb, z tamtego miejsca też złowili tą swoją największą rybę, która pewnie też będzie tutaj na tym filmie ujęta, bo można powiedzieć, że te, te dwie zasiadki się łączą, bo, bo po prostu robimy taką podmiankę. I również to miejsce mamy obstawione i z tamtego miejsca, gdzie chłopaki w tamtym tygodniu pięknie łowili, złowili największą rybę przekraczającą tam bodajże dwadzieścia pięć kilogramów.
Nie daje ryb kompletnie. Tak.
Dużo, dużo ryb w przedziale tam dziesięć piętnaście kilo z tego miejsca złowili. U nas ta wędka, można powiedzieć, że obecnie jest martwa i to pokazuje, że, że trzeba szukać, trzeba kombinować, że to, co się działo w tamtym tygodniu i miejsce jakieś dawało ryby, w tym tygodniu można powiedzieć, to miejsce jest martwe, bo stamtąd mamy tylko jedno, jedno branie.
Tak.
Dokładnie tak.
W ogóle tak jakby, może nie wiem, czy ze względu na temperaturę wody, czy na coś, ale zaledwie minęło trzy dni od naszej ostatniej zasiadki, a tutaj bardziej tak jakby otworzyła się otwarta woda, czyli, czyli tak jakby te ryby już bardziej przesta- przestały się tu skupiać i rozeszły się na otwartą wodę, stąd właśnie teraz mamy więcej brań e, tam na tej otwartej wodzie, a tutaj z kolei sporadyczne brania, także całkowicie inna sytuacja niż, niż, niż kilka dni temu, nie?
Rozeszły się.
Dokładnie, dlatego trzeba być elastycznym, dostosowywać się. No ale też nie możemy zwariować, nie możemy zestawu położyć na przykład na dwadzieścia cztery godziny, czy tam na dwanaście godzin i zaraz lecieć i go zabierać stamtąd, bo stamtąd nie bierze. Jak się chce łowić takie naprawdę duże ryby, no to trzeba też poczekać. Trzeba dać czas, nawet dwie trzy doby i wtedy może naprawdę przywalić koń. Także cierpliwość też jest takim czynnikiem, który, który daje duże ryby.
No tak, my sobie gdzieś taki schemat wypracowaliśmy tutaj, że zestaw, który stawiamy, no to, no to jest to zestaw mocno selektywny, gdzie to nie, nie zawsze zdaje swój egzamin, czyli, czyli łowimy tutaj prawie na wszystkich wędkach na, na podwójne, na bałwanki składające się z dwa razy dwadzieścia cztery przeważnie. I ten zestaw kładziemy i tak jak Mariusz wspomniał, ten zestaw minimum te czterdzieści osiem godzin leży, jeżeli nie mamy tam jakichś, jakichś pików, jakichś, jakichś podciągnięć, czy jakichś tutaj nawet przepływających rzeczy, które też często nam zahaczają o plecionki, e, jakichś dziwnych,
Tak jest. Opadów.
Mhm.
dziwnych sygnalizacji brań lub, lub nawet tutaj mocno rozwinięta jest, jest, że tak powiem, turystyka wodna, nie wiem, czy dobrze ująłem, ale, ale jachty, jakieś jachty, żaglówki, e, czy tam nawet Straż Ochrony Zbiornika, która pływa, nie, gdzieś tam nam nie zahaczy o nasze plecionki, to te zestawy, to te zestawy leżą, leżą minimum czterdzieści osiem godzin, dopiero po tych czterdziestu ośmiu godzinach e, gdzieś zaczynamy działać w formie takiej, żeby po prostu podnieść ten zestaw, sprawdzić, czy wszystko jest ok, Postawić go na nowo, e, dosypać i, i znowu czekamy. Także wydaje mi się, że tutaj mm, na takich wodach e, spokojna głowa, chłodna głowa i cierpliwość, tak?
No ale też tu zaobserwowaliśmy jedną rzecz, że jak mamy branie, to zaraz pojawia się, można powiedzieć, w przeciągu piętnastu do dziesięciu minut, może do pół godziny, kolejne branie. Tak jakby po prostu jak one żerują, to żerują wszędzie. Tutaj, tutaj rusza przy grzebieniu jest rola, a zaraz z otwartej, z otwartej wody też mamy rolę. I to są takie, nie?
Tak, wygląda
Jakby takie, takie czasy, czasy, te, takie etapy, nie?
takie etapy, tak, że ta, ta ryba rusza, e, jest aktywna, zbiera ten pokarm, gdzieś, gdzieś żeruje przez, przez, przez jakiś tam czas, dwie, trzy, cztery godziny, robimy e, kilka brań i całkowicie się znowu ucina na kilka godzin i, e, i ta ryba znowu później gdzieś tam, gdzieś tam rusza.
Stoi.
Czasami te, te, te przerwy są, są, są krótkie, czasami te przerwy <laughs> nawet ponad dobę czekaliśmy gdzieś tam na jedno branie. Także no, jakbyśmy byli w stanie e, przewidzieć to wszystko i ustawić te zestawy tak, żebyśmy ciągle łowili, to, to pewnie nie byłoby to tak piękne i, i nie
Jasne.
Dokładnie.
dawałoby nam to tyle satysfakcji.
A tak siedzimy się, dokładnie, siedzimy, zastanawiamy się, myślimy.
By się szybko by się znudziło.
Jakieś tam wspólne, wspólne analizy. I tyle.
Czemu nie brały i przestały?
Tak.
Tak, nie brały i przestały, także to jest...
Albo co zrobić, żeby brały. Także przyjeżdżajcie, analizujcie, myślcie, pływajcie i też nie powielajcie schematów, bo to jest zgubne.
No i łówcie, łówcie na dojrzałe zestawy.
<laughs> A my idziemy. <laughs> Czas szykować się do kolejnej doby. Noc była, można powiedzieć, słabo, bo chłopaki trafili karpia takiego osiem, może dziesięć kilogramów. Wypuścili go na wodzie. No ale nie po takie ryby tu przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy po największe ryby, jakie tu pływają. Więc zaraz siadamy wszyscy razem, będziemy się zastanawiać, co trzeba zrobić, żeby złowić tego dużego karpia. Trzymajcie kciuki. Ostatnia noc, ostatnia nadzieja, jak to mawiam. Warto cierpliwie czekać. Tutaj razem z chłopakami we trójkę złowiliśmy takiego pięknego karpia. Wyjechał nad ranem. Piękny ogon, piękna buzia. Pewnie jeszcze urośnie. Co, idziesz do wody? To idziemy. Płyń, kolego. Przyprowadź Ernestowi i Mariuszowi większą bestię. Może mamę, może tatę. Wujka Oliego znasz na pewno. Przyprowadź go. A ja kończę swoją zasiadkę. Chłopacy jeszcze zostają dwa dni. Także rybo, posłuchaj się mnie i przyprowadź wielką rybę. To już kończę swoją zasiadkę. Czas najwyższy wracać do domu. pięć i pół godziny drogi, więc wczesno, wczesna, wczesna godzina, więc ruszam. No i co, chłopaki, jeszcze zostajecie? Jeszcze powalczycie?
Dwa dni.
Tak, tak. My walczymy jeszcze dwie doby. Zobaczymy, czy coś uda się nam dołowić i, i Wam tutaj zaprezentować. Miejmy nadzieję, że tak, bo dzisiejsza noc była E, względnie optymistyczna. E, udało nam się przerzucić e, cztery pięć ryb w przedziale tam od ośmiu do dwunastu kilogramów. No i, i tutaj Mariowi na zakończenie jego, jego, jego pobytu udało się e, podnieść rybę o wadze piętnastu kilogramów, także taka ryba to już, tak, to taka ryba już cieszy i, i naprawdę liczymy na to, że e, tendencja e, tych brań będzie zachowana i, i, i że regularnie dalej do końca zasiadki będziemy łowić i może uda się przełowić coś, coś naprawdę fajnego.
Takiego ładnego lampasa, naprawdę piękna ryba.
Ale nowe miejsce też wyjechało, więc to pokazuje, że ryby wyjeżdżają z różnych miejsc, tylko się cieszyć.
Tak.
Słuchajcie, mamy ostatnią noc, ostatni poranek i to, co się dzisiaj w nocy wydarzyło, przeszło nasze największe oczekiwania. Mieliśmy brania od dziewiętnastej, praktycznie co dwie godziny złowiliśmy sześć albo siedem karpi. Już całkowicie straciłem rachubę, ale najważniejsze jest to, że ostatnia noc znowu była naszą nocą cudów. Złowiliśmy dwa piękne karpie, jeden osiemnaście sześćset, drugi ten piękny golec dwadzieścia trzy czterysta, dwadzieścia trzy czterysta.
czterysta.
Już mi się wszystko miesza, jestem kompletnie niewyspany, ale najpiękniejsze jest to, że uzyskaliśmy tyle pięknych ryb w ostatnią noc z tak pięknej wody. Zobaczcie, zobaczcie tego pięknego rybnickiego potwora.
Potworka. Czekajcie, matę zabiorę.
Słuchajcie, dwa razy dwadzieścia cztery King Squid i chyba tyle wystarczy. Zobaczcie, jaki piękny rybnicki potwór z rybnickiego morza. Piękny, dojrzały karp. Wracaj. Tak jest.
No i co? I tyle. To dzięki bardzo za wspaniałą przygodę.
Walczymy. Dzięki Mario za odwiedziny na, u nas na Śląsku.
No, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku gdzieś wyskoczymy razem i powalczymy i złowimy jeszcze większą rybę.
Oby, oby.
No, to dzięki.
Dziękujemy ślicznie.
Cześć Mario, dziękujemy.
Dzięki.
Powodzonka.
Trzymajcie się.